Witam Was w kolejnym vlogu i znowu zaczniemy od samolotów. Jesteśmy właśnie na targu w Bangkoku i będę testowała słynne lody kokosowe. Hmm. Myślę, że jest to zamrożona woda kokosowa, chyba z dodatkiem mleka, ale nie jestem pewna. W każdym razie bardzo orzechowe i takie jak lubię, bardzo dobre.
Witam Was serdecznie już bezpośrednio przed obiektywem, w końcu po prysznicu, bo ostatni raz myłam się w Szwajcarii przed lotem, ponieważ przylecieliśmy bardzo, bardzo wcześnie rano i oczywiście nie mogliśmy wejść do pokoju, więc tylko się przebraliśmy, zostawiliśmy bagaż w takim miejscu, w którym możemy zostawić bagaż i poszliśmy zwiedzać miasto, żeby nie marnować czasu. No i teraz dopiero mogliśmy się umyć, a tutaj akurat <laughs> miała być pora deszczowa i nie miało być aż tak gorąco. Znaczy pora deszczowa nie jest jakimś super fajnym zjawiskiem. Byliśmy świadomi tego, że w Bangkoku jest pora deszczowa i nie bukowaliśmy zbyt dużo czasu w Bangkoku, ale nie padało w ogóle. Padało w nocy, jak przyjechaliśmy, znaczy kończyło padać. Dzisiaj było mega słońce, jesteśmy trochę spaleni, bo zapomnieliśmy się posmarować właśnie z tego powodu, że tylko się na szybko przebieraliśmy gdzieś tam w łazience hotelowej. Więc było mega gorąco, <laughs> mega się pociliśmy, bo tu jest też tak bardzo wilgotno. Także naprawdę komfort z umycia się jest niesamowity. Ogólnie Wam powiem, że wrażenia mam bardzo mieszane, to znaczy byłam nastawiona super pozytywnie do tej wycieczki. Moim marzeniem było wyjechać do Tajlandii, bo już mogliście to wcześniej zauważyć. Tak jak mówiłam, jestem teraz w Bangkoku, będziemy jeszcze lecieć na taką wyspę, ale to <laughs> dowiecie się później w następnych odcinkach. No i moim marzeniem było być w Tajlandii, głównie też ze względów kulinarnych i oczywiście krajobrazowych, pogodowych i tak dalej. Troszeczkę mnie ta Tajlandia zawodzi, to znaczy strasznie śmierdzi na ulicach w Bangkoku, strasznie. I aż naprawdę ja nie jestem osobą, którą jakąś łatwo obrzydzić żywieniowo, to znaczy ja zdaję sobie sprawę z tego, że po mięsie w restauracji również chodzą sobie muchy, tylko tego nie widzimy i nie brzydzę się tak strasznie takich rzeczy, ale ten smród jest nie do wytrzymania. Weszliśmy do jednej takiej typowo tajskiej jadłodajni, która mniej śmierdziała, ale naprawdę na trzy zamówione rzeczy dwóch nie byłam w stanie jeść. Ledwo po prostu połknęłam te porcje, które miałam w ustach, bo zamówiłam jakieś warzywa w tempurze, które powinny być chrupkie, a to było takie rozmoknięte tatałajstwo, że jak się gryzło, to olej się tak wylewał i naprawdę się tak obrzydziłam, że już nie chciałam tego dalej jeść. I zamówiłam sobie jeszcze taką zupę, ja uwielbiam tajskie zupy, a to była <laughs> zupa na zimno i była tak słodka, po prostu cukiernica cała. No ale nie wiem, pójdziemy do normalnej restauracji takiej, też nie są jakieś pioruńsko drogie i zobaczymy, jak to jest. Jeszcze nie tracimy nadziei, bo tajską kuchnię ja osobiście uwielbiam, więc powinno być ok. Ale poza tym zwiedzanie oczywiście fajne, bardzo fajnie, że miałam możliwość <laughs> pojechać do takiego miejsca, że po prostu mogłam sobie w końcu zaplanować tak długi urlop i pojechać gdzieś poza Europę. To jest mój pierwszy raz tak daleko, pierwszy też transkontynentalny lot taki prawdziwy.
I jestem z tego oczywiście bardzo zadowolona. I co? I chciałam Wam pokazać tutaj pokój. Już troszeczkę nabałaganiliśmy. Zaraz się obrócę i Wam pokażę. W Bangkoku jesteśmy w takiej dzielnicy, która według przewodnika po zabukowaniu hotelu znalazłam tę informację, jest niby <laughs> luksusowa, ale wygląda raczej jak zupełna odwrotność. Inne dzielnice naszym zdaniem są zdecydowanie ładniejsze. W każdym razie ceny naprawdę bardzo okazyjne, dużo, dużo taniej niż na przykład w Polsce nad morzem. Także no to taka niespodzianka, jeżeli chodzi o tę ekskluzywną dzielnicę. Dobra, obracam się, już Wam pokazuję. Przepraszam za mój piękny wygląd, ale ja w ogóle stwierdziłam, że ja tu się nie będę malować, więc we wszystkich vlogach będę tak wyglądała. Włosy mam przyklapnięte, bo mokre, ale w sumie na co dzień też są przyklapnięte, bo się pocę jak szczur, a makijażu nie ma sensu robić, bo to wszystko spłynie i już lepiej wygląda taka po prostu naturalna skóra i naprawdę myślę, że będzie to wyglądało atrakcyjniej również na zdjęciach, także musicie jakoś to przecierpieć. Pokazuję Wam w końcu ten pokój i pokażę Wam jeszcze, jakie fajne rzeczy kupiłam na taste testy, które myślę, że zacznę kręcić może dzisiaj, może jutro. Nie wiem, w każdym razie jutro jest nasz ostatni pełen dzień. Będziemy jeszcze jeden poranek tutaj, ale rano raczej nie będę kręciła taste testów, bo nie jestem człowiekiem, który lubi jeść dużo rzeczy rano. Dobra, pokazuję, bo gadam już za dużo. Także tak, tu jest nasze wyro. To jest pokój dosyć malutki, no bo Bangkok, wiadomo, <laughs> każdy centymetr kwadratowy się liczy. Tu jest wyro, tutaj są już nasze torby, tu są drzwi wejściowe, tu jest ultra droga lodóweczka, no tak jak zawsze, wszystko strasznie drogie. Tu nasz zapas wody, bo naprawdę suszy, naprawdę suszy mega. I tu kupiłam już jedną rzecz do testowania, może niektórzy wiedzą, co to jest. I to będzie szło w parze z innymi rzeczami do testowania. Tajlandia słynie z dziwnych smaków lejsów. Tajlandia również słynie z niewielu, co prawda, ale muszę znaleźć, jest, ale innych smaków KitKatów, czy KitKatów, jak mnie poprawialiście. Całe dzieciństwo mówiłam KitKat, byłam z tym szczęśliwa, jest okej. Ale przyjmuję do wiadomości, że mówi się KitKat. Także mam z zieloną herbatą i dwa takie inne. Jeden w zasadzie bardzo podobny do takiego, który jest w Polsce, ale troszeczkę inny. No i zobaczymy. Wiem, że głupio mi będzie robić cały odcinek o trzech KitKatach, ale nie mam wyjścia, bo tych lejsów jest tak <laughs> dużo, że no po prostu nie chce mi się robić tak długiego i nudnego taste testu, więc będą tylko trzy KitKaty. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. No i to w sumie wszystko, co Wam chciałam pokazać. Tutaj są jakieś kwiatki. Jeszcze łazienkę Wam później pokażę, ale na razie Tomasz się tam kąpie, a tu jest jeszcze jakaś szafa i jest safe. Także fajnie, że jest safe, można sobie przechować jakieś tam cenniejsze rzeczy, dokumenty i pieniądze na resztę podróży. No i to by było na tyle póki co. A tu jest nasza łazienka, prysznic, kibelek, zlew. <laughs> I to wszystko.
Kolejny taste test uliczny w Bangkoku. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie słychać. To jest sałatka z zielonej papai, podobno bardzo słynna i podobno trzeba jej spróbować będąc tu, więc spróbujemy. Kupiona od takiej babci, która to wszystko ugniatała w moździerzu. Mm. Jest dobra. Jest mega ostra, trochę taka kwaskowata i nie ma cukierniczki cukru, co jest dosyć nietypowe w jedzeniu, które tutaj do tej pory jedliśmy. Więc naprawdę dobra. Ma tutaj też takie orzeszki prażone, kawałki pomidorów i dużo limonki, także moje smaki. I tu mamy jeszcze banana, który był grillowany w skórce. To jest taka malutka odmiana bananów. Muszę powiedzieć, że bardzo dobra. Dosyć blisko ziemniaka, ale też jakiś taki melonowy posmak. Mm. Dobre. No i dobra, i to koniec tej testu z ulicy.
Powiem Wam, że tak jak po pierwszym dniu wrażenia mieliśmy takie <laughs> średnio, tak teraz już jest naprawdę w porządku. Myślę, że też nasze negatywne nastawienie wynikało z tego, że po prostu nie spaliśmy kompletnie nic całą noc, bo mieliśmy samolot o trzynastej trzydzieści z Zurychu, a tutaj byliśmy około szóstej rano tutejszego czasu, między piątą a szóstą. <laughs> No więc po prostu możecie sobie wyobrazić, że tak jakby naszego czasu to była dopiero pierwsza w nocy, między północą a pierwszą w nocy, więc tak naprawdę dopiero powinniśmy chcieć iść spać, a nie poszliśmy w ogóle, tylko zostawiliśmy rzeczy w hotelu i poszliśmy zwiedzać i wróciliśmy późnym wieczorem. Zasnęliśmy co prawda gdzieś tak już o dwudziestej pierwszej, dwudziesta, dwudziesta pierwsza i spaliśmy <laughs> długo dosyć. Obudziliśmy się oboje o północy, tak jakby już wyspani, a później spaliśmy jednak jeszcze do ósmej chyba trzydzieści i chętnie pospaliśmy, pospalibyśmy nawet dłużej. No ale oczywiście nie było już absolutnie sensu. W każdym razie wyspany człowiek dużo bardziej się cieszy ze wszystkiego, co widzi i też wczoraj widzieliśmy dużo fajniejsze miejsca i myślę, że to też był powód tego, że właśnie dużo bardziej nam się podobało i też wczoraj jedliśmy smaczne rzeczy i nie było już aż tak śmierdząco, <laughs> także ogółem bardzo pozytywnie. Teraz jesteśmy już po śniadaniu, już jesteśmy prawie że spakowani, jeszcze zostało nam kilka pierdółek i jedziemy na lotnisko.
Skąd lecimy na naszą wyspę, ale to już będzie w kolejnym odcinku tego vloga, a ten vlog, vlog o Bangkoku uważam już za zakończony, także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli się Wam podobało, to oczywiście kciukujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!